Witam serdecznie, dzisiaj zapraszam na przepyszną pastę jajeczną z łososiem. Super do kanapek lub jako świetny farsz do przystawek na zimno. Przepis bardzo prosty, kwestia tylko przyprawienia. U mnie będzie to musztarda, odrobina miodu i soli, ponieważ mój kawałek łososia nie jest aż tak bardzo słony, więc nie da się tutaj tego dobrać samym jego smakiem, dlatego dodaję jeszcze małą szczyptę soli. Zamiast musztardy możecie użyć po prostu soku z cytryny, około 2-3 łyżek. Jaja ugotowane na twardo miksuję razem z łososiem plus wymienione wcześniej składniki. Jeśli się okaże, że pasta jest mało soczysta, dodaję opcjonalnie jedną lub dwie łyżki oleju jakiejś dobrej jakości. Jeśli tego nie macie, wystarczy jedna łyżka majonezu. Lepiej zrobić jej niedużo i przechowywać maksymalnie 3 dni w lodówce. Można wypróbować oczywiście z inną rybą, ale z łososiem wyjątkowo smaczna, rewelacyjna, polecam. Dzisiaj dziękuję pięknie za uwagę. Życzę wszystkim smacznego, pozdrawiam, zapraszam serdecznie na kolejne filmy.